Witam was w kolejnym vlogu. Jest godzina aktualnie siódma, a ja idę do Polo, ponieważ mamy dzisiaj wycieczkę do kina na Venom trzy. O wiele zimniej. A przypominam, mam kurtkę zimową ubraną. No, więc jest zimniej o wiele. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i wpadnięciu na mojego Instagrama, żeby was żaden easter egg ani odcinek nie pominął. Pamiętajcie, żeby mieć jeszcze subskrypcję z dzwonkiem. Więc ja idę już do Polo i widzimy się już w Polo, jak będę kupować. Ja już się znajduję w Polo. Idę sobie kupić picie i chipsy, bo na pewno nie będziemy mieć czasu, żeby pić, bo z tego co wiem, to mamy na dziesiątą film do dwunastej, więc jeszcze tam jakieś reklamy. Dobra. No, godzina dziesiąta. My już jesteśmy w kinie, w Venomie trójce i widzimy się już o trzynastej. Godzina czternasta, ja aktualnie kieruję się do przedszkola, bo idę odebrać brata, a jeszcze w międzyczasie muszę iść nadać paczkę, a dwa to jak już odbiorę Huga, no to idziemy do Biedronki odebrać, tak jak widzieliście, już z przebitki. Idziemy odebrać oj, gang czy tam produkciaków i kupić jeszcze musimy chleb, pierogi i jakieś jogurty, więc, więc ja idę nadać tę paczkę i widzimy się, jak już nadam paczkę. No i paczka nadana, więc ja już idę po Huga i słyszymy się, jak już będę w domu. Witam już w wtorek, jest godzina szósta trzynaście. Ja kieruję się na przystanek. Jest zimno dzisiaj. Ogólnie jest zero stopni, więc pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i wpadnięciu na Instagrama, a ja już idę.
Witam, ja już jestem na przystanku. Tam jest przystanek. O tam. Więc do zobaczenia po lekcjach, jak będę iść odebrać Huga, czyli o czternastej trzydzieści, bo kończę o czternastej, więc do zobaczenia za trzy, dwa. No ja już jestem po szkole, jest godzina siedemnasta trzydzieści cztery, a miałem się do was odezwać o czternastej trzydzieści, a się nie odezwałem, ponieważ szłem po Huga do przedszkola i byłem tak głodny, że no nie miałem w myślach, żeby nagrywać, więc przepraszam za to. Ja aktualnie sobie tutaj piszę stronę, żeby się trochę douczyć, więc do usłyszenia za jakiś czas lub już w środę. Witam Was już w środę. Jest godzina ósma, a ja aktualnie idę na przystanek, ale nie, ja tak jak zawsze mam na dziesiątą czterdzieści, ponieważ dzisiaj jest y, kurs jakiś tam z przemocy i się na niego zapisałem i idę. Jestem zwolniony z całego dnia. Jestem godzinę szybciej w szk- y, na tym kursie niż w szkole i kończę o czternastej, czyli godzinę szybciej też. Więc opłacało się? Wydaje mi się, że tak. Ale dokładniejszą opinię usłyszycie po tym kursie zapewne. Więc ja idę, a wy zostawcie ślad pod sobie, like, sub i wejście na Instagrama, sobie followa i do zobaczenia już za pewny czas. Ja już jestem na przystanku, więc widzimy się albo już na kursie, albo już po nim. Więc do zobaczenia za trzy, dwa i... No i widzimy się już po tym wykładzie, a jest godzina dwudziesta. Się nie odzywałem do was, jak skończyłem wykład, bo kończyłem go od, o trzynastej trzydzieści, ponieważ było tak strasznie mi zimno, że nawet nie wyciągałem rąk z kieszeni. Po prostu mi było zbyt zimno, więc dopiero się teraz odzywam, a po drugie od razu szłem Huga odebrać z przedszkola i byliśmy głodni i poszłem robić obiad. A jak robiłem obiad i wypiłem kawę, no to zasnąłem. Dopiero teraz się dlatego do was odzywam, więc sorry, że dzisiaj tak mało się odzywałem, ale taka była sytuacja, więc do zobaczenia już w czwartek, więc do zobaczenia za trzy, dwa i...
Witam w czwartek. Jest godzina piąta czterdzieści siedem. Ja się aktualnie pakuję. A jest, no tak jak wam mówiłem, czwartek, więc mam dzisiaj dwa W F-y, mam dzisiaj geografię, mam dzisiaj tak trzy lekcje zawodowe. Mam ogólnie sześć lekcji. Geografię, a powinno mieć matematykę, ale pani z matematyki dzisiaj nie ma. I mamy za to doradztwo? Chyba doradztwo. Nie, nie mamy doradztwa. Wczoraj mieli doradztwo, moja klasa, a ja wczoraj byłem na tych, na tej konferencji dokładniej. No to ominąłem doradztwo, ale dzisiaj mamy zamiast matmy, to mamy lekcję z panią psycholog, czy pedagog. Bo to jest, nazywa się lekcja psycholog-pedagog. Więc to, no to są już chyba wszystkie lekcje, co mamy w dzisiejszym dniu. Więc ja się zaczynam pakować, a wy w tym czasie zostawcie lajka, sub i wpadnijcie na Instagrama. Jeden zeszyt. Teraz pakuję i po geografii, przed geografią mam zajęcia z psychologiem, czyli yy, nic nie pakuję, no i zawodowe. Jak chodzi o pakowanie, plecak spakowany. Ja już aktualnie jestem na drodze do szkoły. Idę, powiem ogólnie tak, jest cieplej niż yy, wczoraj jak wracałem ze szkoły, więc dziwne, a jest dwa Witam was, już jestem po szkole, jest godzina siedemnasta dwanaście. Ja aktualnie przysiadam do lekcji, znaczy lekcja mam odrobiona, do uczenia się, bo mam kartkówkę z projektowania stron, z tego dokładniej, czekajcie, to zobaczę, z znaczników tekstu H T M L, stron H T M L, o dokładniej. Tam zapewne, e, z tego co pamiętam, co było w notatce, no to był, e, Strong, B, I, U, co jeszcze było tam, Biggie, dużo tego tam było, ale takie do wyuczenia się, jeśli się tworzy strony, no to zapewne łatwo pójdzie, ale nie wiem, zobaczę jutro. Witam w niedzielę, aktualnie robię obiad, jest godzina dwunasta. Robię dzisiaj na obiad devolaje, więc zaczynamy kroić. Trzeba wykroić najpierw niepotrzebne rzeczy. Jak to pokroimy, będziemy rozklepać na płasko. Widzimy się, jak już to będzie pokrojone. I mamy już całe jest przekrojone. Teraz rozklepujemy. Żeby nie zniszczyć mięsa, przykrywam folią. Jak mamy już rozklepane, to posypujemy to solą i pieprzem. A akurat mam zrobioną sól i pieprz w takim pojemniczku.
I'm in too deep and we're both losing control, control.
No to wkładamy teraz do mięsa masło, jak i, i ser, więc kładziemy jeden kawałek, pierwszy. Masło, czy tyle. No i ser. Więc zwijamy i odkładamy. Bierzemy następny kawałek i powtarzamy to, te czynności ze wszystkimi mięsami. No teraz będziemy je panierować. Bierzemy do jajka. Jest w jajku. Bierzemy to teraz do tego, do bułki. Taką łódkę robimy. Tak powinno to wyglądać. Tak. Odkładamy. I tak robimy z resztą.
A następnie smażymy. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i wpadnięciu na mojego Instagrama. Do zobaczenia już za tydzień.